Na nasz wniosek zarządu koła Łosoś w Darłowie zwróciliśmy się do kolegi wędkarza naszego Arka Klimowicza, pomijam słowo burmistrz, bo jest członkiem naszego koła. Panie prezydencie, w pana ręce bardzo bym prosił. Zaczniemy. Mój przyjaciel, wielki propagator, profesor Wojciech Olszewski, Uniwersytet Mikołaja Kopernika w Toruniu. Raz na 4 lata przyjeżdża do Darłowa. Wielki propagator Darłowa na tamtym terenie przywozi tu grupy studenckie, jest prezesem Niezależnego Towarzystwa Wędkarskiego w Toruniu. Prawda? Jeszcze aktualny?
Cały czas.
Gratuluję Ci bardzo. Proszę, panie kolego.
Ale co to jest?
Medalik i...
Proszę Państwa, koledzy, dzisiaj spotykamy się tutaj na tym spotkaniu takim przedwigilijnym, a spotkamy się pod koniec roku, który jest rokiem dla Darłowa jubileuszowym. W tym gronie myślę, nie muszę tego powtarzać, ale może warto jednak dwoma zdaniami wspomnieć, że jesteśmy w Darłowie, myślę ważnym ośrodku wędkarskim w Polsce, zwłaszcza rozwijającego się wędkarstwa morskiego. A jednocześnie w tym roku obchodzimy 700-lecie naszego miasta i z tej okazji miasto Darłowo wydało taki specjalny medal jubileuszowy i chciałem dzisiaj z inicjatywy kolegi prezesa naszego koła Piotrka Ebla uhonorować kolegów wędkarzy, bardzo zasłużonych również dla naszego miasta. Panie profesorze, będzie mi bardzo miło, jeżeli pan przyjmie ten medal i jednocześnie zostanie członkiem naszego klubu przyjaciół Darłowa. To taki
Z największą przyjemnością.
gość specjalny, można powiedzieć już legenda polskiego wędkarstwa, znany dziennikarz, wędkarz Jerzy Biedrzycki, od lat autor znanego programu wędkarskiego Taaaka Ryba. Wiele razy ten program również gościł w Darłowie. Darłowo na łamach twojego programu. Dziękujemy Ci, że nasze miasto wpisało się jakby w plejadę tych dziesiątek, może setek już miejsc, które odwiedziłeś wędkarsko, które pokazujesz wędkarzom w całej Polsce. Jurku, od dzisiaj jesteś również, czy chcesz, czy nie, członkiem klubu Przyjaciół Darłowa.
Proszę bardzo.
Dziękuję bardzo. No,
I to medal dla Ciebie, medal jubileuszowy.
wspaniała sprawa. Powiem Wam wszystkim, że jest to dla mnie wielki zaszczyt. Dziękuję i brakuje mi słów.
A my się cieszymy, że jesteś z nami, że przyjechałeś z odległego, również królewskiego miasta Krakowa, 800 chyba kilometrów, tą ciężką pogodę.
Brakuje mi słów. Tyle trzeba było przyjechać, ale to jest wielka przyjemność przyjechać do Was i
Dziękuję Ci serdecznie.
będę tu wracał.
Dziękuję serdecznie.
Proszę Państwa, koleżanki i koledzy, część naszą mamy zakończoną. Pozostał mi jeszcze tylko miły obowiązek. Jurek Biedrzycki, gdzie on? Gdzie ten
Jestem.
Tutaj taki gadżecik, małżeństwo na ławeczce, Jurkowi Biedrzyckiemu, producentowi programu telewizyjnego Taaaka Ryba z okazji 20-lecia powstania programu Darłowo 2012 koło PZW Łosoś Darłowo. To jest nagroda niepowtarzalna.
Śliczne, śliczne, dzięki. Resory w samochodzie mi siądą.
Zawartość proszę do Marysi. Dla ciebie jest tylko ławeczka.
Alkomat do tego potrzebny. Dziękuję. Na razie tu postawimy. Tu postawimy. Na spokojnie.
Oddaję teraz tą drugą część tobie, proszę bardzo.
Na pewno wszyscy są zorientowani, że jesteśmy również na uroczystości obchodów dwudziestolecia takiej ryby, morskich obchodów takiej ryby. Dlaczego morskich? Dlatego, że w którymś momencie byłem jednym z pierwszych, który zaczął propagować wędkarstwo morskie. Być może nie było to w Darłowie, ale pokazywanie, przybliżanie wędkarstwa morskiego pozwoliło wędkarzom i nie tylko wędkarzom, wszystkim, którzy tym biznesem się zajmują, poznać to wędkarstwo morskie i rozwinąć. I w którymś momencie trafiłem do Darłowa. Okazało się, że to jest to miejsce, gdzie warto przyjeżdżać i przyjeżdżam. Także za to serdecznie dziękuję. I z tej okazji chciałem również nagrodzić osoby, które się dla takiej ryby przyczyniły do rozwoju programu, do tego, że ten program nad morzem zaistniał. Chciałbym wszystkich nagrodzić, ale od razu powiem, jest to odznaczenie, które jest dla osób wyjątkowych. I jeżeli ktoś dzisiaj nie dostanie odznaczenia, to nie znaczy, że nie dostanie tego odznaczenia przy najbliższej okazji, kiedy przyjadę do Darłowa. I otwieramy sobie możliwość współpracy, pomocy, tworzenia nowych pomysłów itd., itd. Dlatego, Piotrze, pomóc mi
Pomóc.
Przypadkowo, nie alfabetycznie, ani nie za zasługi po kolei. Chciałbym wymieniać te osoby i prosić tutaj,
Może Rysiek podejdzie. Może Rysiek od nic nie podejdzie.
szybko odbędziemy tą oficjalną historię dla Wojciecha Olszewskiego.
Wojtuś.
Wojtuś. Jest to odznaczenie dla przyjaciela, może wyjaśnię, dla przyjaciela takiej ryby w podziękowaniu za przyjaźń i wieloletnie wsparcie okazywane programowi. Mieliśmy okazję kilka razy spotkać się nad wodą, a przede wszystkim te takie naukowe i ichtiologiczne wiadomości, które do mnie docierały przy długich rozmowach wieczornych, one były przekładane na rozwój programu. Tego się nie da słowami powiedzieć. W każdym razie jest tu odznaka do tego specjalna i ta odznaka będzie honorować osoby naprawdę zasłużone dla programu.
Bardzo dziękuję.
Proszę bardzo. Brawo dla Piotra. I znowu tutaj nie, ani nie alfabetycznie, ani nie dla Piotra Syski. Zapraszamy. Słuchajcie, jest troszkę sympatyków i fanów takiej ryby. Kolega przyjechał kawał drogi, bo jest to kawał drogi. Otrzymujesz odznaczenie, gratuluję. No i łam wędki, łam wędki. I znowu nie alfabetycznie, ani nie za jakieś tam większe zasługi, ale burmistrzowi Arkadiuszowi Klimowiczowi. Można prosić? Słuchaj, jeszcze raz będziemy się ściskać.
O, dziękuję.
Jest do tego specjalny certyfikat, nazwijmy to, i odznaka, która powinna jakiś tam przynosić zaszczyt, że z taką rybą współpracujemy i odwrotnie.
Będę ją nosił. Dziękuję, Jurku, bardzo.
Dziękuję. Piotrowi Eblowi, chociaż się buntuje tutaj, bo jest blisko i widzi, że... <laughs> Chodź tu, no, tak to mało zakończyć. No. Proszę bardzo. I to jest piękne. Mariuszowi Getka. Może troszkę tępną nazwijmy, żeby Mariusz, żeby te okonie nasze rosły i wiesz, żebyśmy, wiesz, łowili. No. Józkowi Wróblewskiemu.
Dziękuję Ci.
Ja się ścigać nie będę.
Ale wiersza chciałbym.
Słuchajcie, teraz jest wyjątkowa historia. Program bez operatora nie byłby programem, czyli dla pani Julii Girulskiej, która tutaj kręci i musi tu przejść do nas, żeby dostać.
Muszę się przeczołgać.
Tak.
Słuchajcie.
I, o właśnie, ja mogę dojść tutaj.
Dobra.
O.
No, dobra, ale ja...
Ale wszyscy widzą Julcie i... O, tu jesteśmy, tu jesteśmy.
Dziękuję bardzo.